Czyli jak widzicie, świętujemy dzisiaj. Odbiór buraka. Zdarzało się w święta, zdarzało się w Sylwestra. No a dzisiaj szóstego też się przydarzyło. Jeszcze ani urodziny, także, także świętujemy odbiór buraka cukrowego dzisiaj. Tankujemy i plan na dzisiaj jest taki. Jedziemy zabierać e, opony. E, odkrywamy część pryzm, nie całość, bo patrząc na przymrozki to, e, to jakbyśmy całość odkryli, to by jeszcze noc przeczekało. No to może się okazać, że żeby tak przymarzło, żebyśmy tego nie zabrali. A w naszej okolicy, z tego co widziałem, prognozowo przyszły tydzień minus osiemnaście stopni, także fajna zima się zaczyna. Wojtek! Wojtek, trochę bliżej chyba.
No ale jak będziesz musiał ładowarką zajść ściągać, jak podniosę.
No, ładowarką jeszcze, no.
Co?
No niby tak.
To i tak trzeba będzie Krzysiek zaraz to składać i to ci go trzeba póki przymrozek, nie?
No. Precyzyjną robotę tu mamy, ale akurat ładowareczka, joysticzek i te e, opony od ciężarówek nie stanowią problemu. Gorzej jakby trzeba było to targać ręcznie. Odkrywamy. Zaraz będzie pierwsza, pierwsza brana. O, jak do siebie. Ładowareczka i... O, zjeżdża. Ogólnie powiem wam tak. Pod brzuch, no to, no to wybrałem bez sznurówek. Bo po tych świętach jest grubo, ale skarpety to mam za cienkie i przyjechałem na szybką podmiankę, bo, bo trochę w palce zimno. Nixon. No siema, przyjaciółko.
Więc tak w skrócie, co u nas słychać, powiedział Grzesiek. Dzisiaj teoretycznie świętujemy moje trzydzieste piąte e, urodziny, ale Grzeniu w polu. No niestety, mamy pecha z tym burakiem e, cukrowym, a raczej z odbiorem. Sylwester, wszystkie święta możliwe, no i dzisiaj też. No ale tak czy inaczej myślę, że po południu znajdziemy chwilę dla siebie, a ja już trochę prezentów zgarnęłam dzisiaj i wczoraj. Akurat teraz ładują dosłownie przy naszym domu. Zaraz wam pokażę, jak to wygląda. Tam w oddali ropa, ciężarówki się ustawiają i po kolei podjeżdżają, później jadą do cukrowni.